Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a ja zapraszam na kolejny dzień w grze Taxi Life A City Driving Simulator. Jak co niedzielę zrobimy sobie parę kursów. Ja już wyszukałem sobie jedną panią, którą przewieziemy. To będzie ta pani Blanka. Długość średnia i za siedemset pięćdziesiąt euro prawie. Więc już sobie tu ją nastawiam na G P S a i jedziemy do niej powoli. A tak się wykręcimy. Od poprzedniego razu, kiedy graliśmy, czyli na święta, nie wyszedł żaden dodatkowy patch ani łatka, ale twórcy, e, pokazali jakąś roadmapę nową. W sumie nic tam nie ma ciekawego, same jakieś poprawki mają być i to wszystko. Żadnych nowości nie zaobserwowałem większych. No to nic, pojeździmy sobie, zobaczymy, co on zrobił. Na żółtym poleciał. Oko, może być i tak. Dla przypomnienia, ja gram na kierownicy Logitech G dwadzieścia dziewięć. Idzie to topornie, ale już mam to w nosie i będę na niej jeździł. Strasznie się trzeba z nią siłować, ale trudno. Ja sobie gaz mogę dawkować ile chcę, bo grając na kontrolerze przy przyspieszaniu on idzie od razu z całą prędkością, przyspiesza i z całą prędkością, znaczy prędkością, z całą mocą hamuje. Dobra, kręcimy w lewo, a ona tu będzie stała, ale my musimy kółeczko zrobić, bo tu jest pod prąd. Bardzo dużo jest jednokierunkowych dróg w tej Barcelonie. Żeby gdziekolwiek dojechać, trzeba kółka robić. Dobra, tego sobie wyprzedzimy. A tu już kiedyś byliśmy. Kurna, ale mnie przestraszył. Ale byśmy karę dostali, aż prawie kierownicę wyrwałem z tego <laughs> z biurka. Dobra, kieruneczek w prawo. O, coś znowu dali. Gdzie to jest? O, tutaj. Okej. Punkt, sto punktów dostaliśmy dodatkowych. Tylko dlatego to zbieram. Żeby nam szybciej poziom wzrastał. Czemu one, oni stoją tu?
O! Dobra, i mamy naszą panią. Gdzie ona się schowała? A jest tu z jakimś chłopem siwym. A, z tym samym, co go bardzo często wozimy.
Hey!
A muszę zerknąć, czy faktycznie on tam siedzi. No, nie widać go. Ej, gdzie nam wjeżdżasz? A tu siedzi. Dobra, lecimy. Czas to pieniądz. Ja na początku, zanim zacząłem grać dzisiaj... Chwila, chwila. Jak to, na jakiej zasadzie to działa? Tu pod prąd mamy wjechać? Chyba nie bardzo, nie? Idziemy do przodu. O. To będę, e, jeszcze raz. Będąc w garażu, przyspieszyłem sobie, a raczej wziąłem odpoczynek do godziny dziewiątej. Znaczy ósmej trzydzieści dokładnie. Bo nasz pracownik zaczyna pracę od dziewiątej, a z tego co pamiętamy i z tego co twórcy napisali, pracownik zarabia pieniądze, kiedy my pracujemy. Więc nie możemy przespać tego czasu, kiedy powinien nam zarabiać, bo gra nam tego nie uzna. No leć, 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 chłopie. O, ten tu chce wepchnąć się. Strasznie piszczą te koła przy hamowaniu. No i przy starcie tak samo. A ten co? Na czerwonym lata. Mieli też to naprawić, ale dobra, jedna osoba e, tam mi przeszkadza. Tutaj roboty drogowe, lecimy w lewo. Mamy dwa trzy kilometry prawie do przejechania z tą panią i z tym panem. Żeby nie obić tutaj, będzie afera. <laughs> Czekał, czekał, chyba aż dopiero podjedzie ta audicja i wtedy wyskoczył. Gawon jeden. No, tutaj była kamera gdzieś.
No ale tu już mamy dziewięćdziesiąt, więc na spokojnie możemy przyspieszyć. Nie wiem, co ten kombinuje, ten też. Dziwne rzeczy tu się dzieją. Mogliby się wziąć za to. Chwila, chwila, i teraz tak, w prawo czy... Kurde, w tym G P S-ie.
I wonder when they'll finish building Sagrada Familia.
A wiecie co? Odpowiemy nie wiem. Zawsze byliśmy mil-, y, mili, a tym razem
I don't know.
zrobimy tak.
What's your guess?
Uh, I heard that the uh, completion date was set to the uh, um, hundredth anniversary of Antoni Gaudi's death, but it might take even longer.
Rozczarowanie.
To be honest, I don't find it that interesting. Just another building in the city, you know?
Oh, <laughs> wow. Um, I disagree. Sagrada Familia is a masterpiece and an important part of Barcelona's history.
Niegrzecznie? A niegrzecznie.
You should focus on something more useful, you know?
You clearly don't appreciate the beauty of it.
Your whining is embarrassing.
No i tu wszystko w prawo.
I wasn't whining. I was simply asking a question.
A ja coś odpowiedziałem, tak? Przez przypadek. <laughs> To była interesująca rozmowa. No to o co chodzi? To teraz będę, jak następny raz będę kogoś przewoził, będę niemiły od samego początku. A to pytanie, co ona zadała, to chyba było to samo pytanie, co w poprzednim odcinku. Się wydaje. Już padło. Co, co tu jest w ogóle, że tak my jedziemy slalomem? Fajne to. Szkoda, że nie, nie ma tak zrobione, że na przykład jak jedzie ta kobitka z tym gościem, że nie rozmawiają sobie między sobą. Więc coś by się działo. No tutaj bez świateł, tamci mają światło bez sensu, tak? A potem dziwne, że kierowcy na siebie wpadają tu. Dobra. I lecimy dalej. siedemdziesiąt. No, zjechał na prawo. Dobra. My też na prawo za audicą. Więcej nowych postaci też powinni twórcy zrobić, bo się bardzo często powtarzają te osoby, co my wozimy. Szczególnie ten facet z siwymi włosami.
I tak chciałem to zrobić. Oni tutaj coś kombinują i na środeczek. Pięknie. I w prawo. O, zielona akurat. I cyk, jesteśmy tu. O, jakiś znak zapytania był, ale oczywiście nic się nie podświetliło. O! Zmieniło się na zielone i zaraz na czerwone chciało się zmienić. Albo mi się wydawało. Tym razem nie było mandatu, co? A, bo ja... Tak, raz dziennie mogę się wywinąć od mandatu. To w umiejętnościach odblokowałem coś takiego. I cyk, czerwone. Nie, no i prosto. No. I znowu kierunkowskazy nie odbijają. Już trudno. No leć, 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 chłopie. O! I już kończymy tu naszą przygodę z tą panią. Bardzo fajnie. Tylko niech się ruszą. Co to było? A tu znowu ci piesi. Mieliśmy tak ostatnio, znaczy ostatnio, chyba dwa odcinki temu. Że niby zielone oni przychodzą. I osobówki się boją je jeździć. Znaczy jechać. O. To nie było w tym samym miejscu czasem? O, tamten dobrze zrobił i my tak samo zrobimy. Pojedziemy tu i go strąbimy. No jechać, jechać. I na pomarańczowym. O kurde, mało brakło. Ale nie wiem, co on zrobił. Chyba za tych miejsc, o, właśnie co piesi przychodzą, jest więcej takich. Tu nie czekałem aż... A nie, dobra, rusza.
Kurde, ten też się kręci w kółko. Gdzie? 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 O, kurde, <laughs> zielone było. <laughs> Dobra. Nie było tematu. Aha, a co tu jest? No dawać, dawać. Czas to pieniądz. Zobaczymy, ile zarobimy za tą rozmowę. Czy dostaniemy jakiś napiwek więcej, czy nie?
Thanks for the ride, I guess.
Spoko, nie ma sprawy. Tak, bonusowe P D siedemdziesiąt pięć, ocena o trzy na pięć. A co to za cierpliwość? Co ja tam robiłem takiego? <clears throat> Opłata sześćset napiwek. Ja miałem ją... Tam pokazywało większą kwotę, jak ją braliśmy. Szczegóły bonusu. A, przekroczenia limitu prędkości. No to o co chodzi? Brak małych kolizji, brak dużych kolizji. Wszystko ok. Dobra, nie przyjmujemy tego zlecenia, bo... Bo nie. Sami sobie poszukamy kogoś. O kurde. To aż tak? A, to tą pokazywało. Długie, nie. Długiego nie będziemy robić. O, ja chcę tego, ja nie chcę korków patrzeć, tylko chcę tego chłopka. A, nie ma go. Długi. O, średni, ten sam koleś. No jakby nie było innych zdjęć. O, trzech koło siebie. <laughs> Bracia bliźniacy. Trojaczki. Łatwy, krótki kilometr, co nie, za tyle kasy to się nie opłaca odpalać. Ta za daleko trochę jest. Kurczę. Długi. Średni. Dobra, zrobimy tą krótką może. Tam za dwie stówy. Albo... A nie, tu jest długość długi, a niby kilometr sześćset. A ta kilometr tylko za dwieście. Nie, to weźmiemy tego. Zmieniam zdanie.
Nie wiem, co oni tu kombinują, jest zielone. A, tu cały czas problem z tamtymi. Od razu na ten trzeci pas. Dziwnie stoją i nie ruszają się. No, spindalać. Zielone jest, a oni stoją. Czerwone. Ja z tego pasa już nie będę tu stał w tej kolejce, bo coś tu jest nie tak. O, i znowu ten sam. O kurde. No jechać, jechać. Aha, dobra, tutaj w lewo. O, tu pod koła nie wlazł. Nie tak zauważyłem, my się kręcimy w tych samych miejscach. No ja wiem, że to jest Barcelona jedno miasto tylko, ale jak tu gdzieś dojeżdżamy, czy coś cały czas w tym samym mniej więcej rejonie. Co ja przejechał babę? <laughs> Co za chłop. Tak, tutaj, nie? Dobra. No i tędy już przejeżdżałem nieraz. Tutaj póki nie mamy klienta, to nie trzeba patrzeć na te przekroczenia prędkości. Możemy jechać jak chcemy. O, zawsze pojawiają koło tych przejść. No! Chłopie, jedź. Tu mi się wgramolił. Gdzie ten klient jest? Jeszcze dwieście metrów. Ja pierdzielę, on będzie tak stał.
Dawaj, weź te, daj mi ten ręczny tu. A, dobra. Czekał, aż się auta przesuną. Nie, my tu zaraz krew zaleje. Ani ich wyprzedzić, ani nic teraz. No. Ale te ludzie są niedorobieni. Nie można ich tu jakoś lepiej zaprogramować. Kurczę. No tak lata w kółko. No. No jedź, przecież on nie idzie na pasy. No. Co za łeb. Brawo. Dobra, gdzie ten klient? No jeszcze kawałek. Strasznie są ci ludzie tutaj zrobieni. No jeszcze jedzie w to samo miejsce co ja. I po krawężniku, cyk. O! Znowu parka jakaś. Mm.
Hey there!
Hej, hej. Dokąd dzisiaj, panie kolego? Ja teraz trzy tysiące sześćset metrów. To jak to jest opisane w tym? Ani kwoty się nie zgadzają, ani nic. Na tej mapie. Miała być szybka podróż. Dwa kilometry z kawałkiem. E, e, zaraz, zaraz, to jest? Coś mi się tu nie podoba. Kurde, przejechałem zjazd. Zagapiłem się. Cofniemy. Gdzie nikogo nie ma. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie.
Jeszcze da się cofnąć troszkę? Dobra. I nie trzeba tam ganiać naokoło. Czego trąbisz, baranie? Klienta muszę przewieźć. To w miarę sprawnie i szybko. I cyk, w prawo.
<laughs> I'm so grateful for taxis.
Jakieś...
My legs are extremely sore.
O. I teraz będziemy nieuprzejmi tym razem. Ty nieuprzejmy taksówkarz.
Yeah, maybe you should have thought about that before you decided to walk around the city.
Excuse me?
Excuse me? Dawać, dalej nieuprzejmie.
You're not the only one who's tired. I've been driving around all day.
I didn't ask for your opinion. I just need a ride.
To była interesująca rozmowa. No proszę bardzo. Po co py... narzekasz, jak cię nie interesuje moje zdanie? Kramoli tu zawsze jakiś. Tak jak w życiu. Je- jedziesz sobie kulturalnie po mieście. Trafisz na takiego zamulacza niedzielnego. W końcu jest niedziela. Czemu tak mu spadł ten... te kreski? A, bo ja może tam pod prąd jechałem, znaczy cofałem. Ale to się nie, nie liczy za jazdę pod prąd, cofanie. I jest konkurencja. Strasznie wali tą kierownicą na tych kopkach. Dawaj, dawaj, wcinaj się. No i tu oberek na rondzie. Czyli nie do końca, skręcamy w lewo. Ten z lewego poleciał w prawo.
O, widzicie? I taksówkarz, i ten chłop zrobił dokładnie to samo. Przyhamowali nagle, nie wiadomo czemu i po co. O. Auta się zrespiły. Tutaj też. Do tego stoją. Hm. Ale bez sens. Co, chcesz się ścigać? Ha, i co? Aż się kamera popsuła. Ale nie walnął we mnie. O, dobra, w prawo. Znowu przegapiłem, nie patrzę się na mapę. <laughs> Muzeum. Muzeum. Czy muzeum? I cyk. O, znowu przy kierunkowskazu kamera zaczęła przeskakiwać. pięćdziesiątka, spoko. I dwa kilometry do celu. No jestem ciekaw, ile ten chłop nasz zarobi w tym dniu. Jeśli znowu wyjdę na zero, no to jest bez sensu mieć kierowcę.
Slow down, you maniac!
Czego ty pierdzielisz, chłopie? Siedemdziesiątka chyba była. O, no. Maniak. Nie podoba się? To zmień taksówkę. Trzeba nie wsiadać do różowej taryfy. <laughs> Dobra. I tysiąc trzysta. No w takim tempie to możemy pracować. Dobra, i tu zrobimy. Po co jedzie środkiem, jak jedzie wolniej? Ja na czerwonym nie przejadę, bo będzie marudził. Nie zostaniemy na piwku. No. Idź pieszy.
No, zaraz się obróci, będzie chciał przejść w drugą stronę. A, tu znowu te światła popsute były. To te pomarańczowe się tak długo świeci. Dobra. Tu na chopce. siedemdziesiąt jest cały czas, więc spoko. Ten się przebija tu, to my wykorzystamy tą lukę i wjedziemy na środkowy. No. Poszedł. O kurde, a ja powinienem tam skręcić. I co teraz? Dobra, pojedziemy naszego. Tylko żeby nikogo tu nie rozjechać. Nam zabiorą klienta. No. Idź stąd. Co się stało? Cierpliwość klienta się wyczerpała. <laughs> Haha, i bardzo dobrze. No i dobra, trudno. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, subka, komentarza. Trzymajcie się i do następnej niedzieli. Cześć!